Zbiorem rozwiązań następującej nierówności jest przedział. Żeby ustalić, która odpowiedź jest poprawna, to będziemy musieli po prostu rozwiązać tą nierówność. Przepiszę sobie ją w tym celu jeszcze raz. 2 minus x dzielone na 3 minus 2x minus 1 dzielone na 2 i to ma być mniejsze od x. No i pierwsza rzecz, jaką zrobimy w tej nierówności, to pozbędziemy się ułamków. Żeby się pozbyć ułamków w nierówności, czy też w równaniu, to wystarczy pomnożyć taką nierówność stronami przez wspólny mianownik. W tym przypadku wspólnym mianownikiem tych dwóch ułamków jest liczba 6, czyli mnożymy nierówność stronami przez 6. Może napiszę tak wolniej, czyli 6 razy pierwszy ułamek będziemy mieli po lewej stronie, czyli 2 minus x dzielone na 3 minus, znowu mnożymy drugi ułamek przez 6, czyli 6 razy 2x minus 1 dzielone na 2 mniejsze i po prawej stronie 6 razy x to po prostu 6x. No i co nam dało to przemnożenie? Po prostu znikają nam ułamki. Z tą trójką skraca się szóstka w ten sposób, że tu zostaje 1, tutaj 2, no a z tą dwójką się skraca tak, że tu zostaje 1, a tutaj 3. No i teraz po prostu mnożymy 2 razy cały ten licznik, czyli 2 razy 2 to będzie 4 minus 2 razy x, czyli minus 2x i dalej minus 3 razy 2x to będzie minus 6x i minus 3 razy minus 1 to będzie plus 3. No i po prawej stronie bez zmian mamy 6x. W zasadzie mogłem już w tym momencie przenieść to 6x na jedną stronę, ale żeby mieć x ze współczynnikiem dodatnim, to może przeniosę to minus 2x i minus 6x, tu mamy łącznie minus 8x na prawą stronę. Po lewej stronie zostanie 4 plus 3, czyli 7, mniejsze od, i tutaj będziemy mieli 6x, no i właśnie to minus 8x na prawą stronę to będzie plus 8x, czyli mamy 7 mniejsze od, tutaj w sumie mamy 14x. No i teraz dzielimy obustronnie tą nierówność przez 14. Otrzymujemy po lewej stronie 17 na 14 to będzie 1 druga, czyli tu mamy 1 drugą, a po prawej stronie zostaje sam x. Czyli wyszło nam, że x musi być większy od 1 drugiej, no i przedział, który opisuje taka nierówność, to jest przedział z podpunktu D. Wszystkie liczby od 1 drugiej do plus nieskończoności, no i to jest poprawna odpowiedź w tym zadaniu.